Hej, tu Tomek z Zostań Muzykiem. Poprzedni film o improwizacji cieszył się ogromną popularnością, więc postanowiłem kontynuować temat. Muszę się jeszcze pochwalić, że short na TikToku o improwizacji w mniej niż sześćdziesiąt sekund cieszy się olbrzymią popularnością. Jeśli chcesz tam do mnie dołączyć i nauczyć się czegoś w lżejszej formie, link na dole w opisie odcinka. A dzisiaj na warsztat bierzemy improwizację na skali bluesowej. Po więcej szczegółów zapraszam na klawiaturę. Skala bluesowa składa się z sześciu dźwięków. C, S, F, Fis, G oraz B. Kiedy ją gramy, od razu na myśl przychodzi amerykańska muzyka rozrywkowa. Na początku zrobimy kilka ćwiczeń, by poznać podstawowe palcowanie skali oraz ją trochę zautomatyzować w naszej ręce. Ćwiczenie numer jeden. Palcowanie. Ustawiam pierwszy palec na dźwięku C, trzeci na S, podkładam pierwszy na F, trzeci na Fis, G pierwszym, trzeci na B i jeszcze dojdę do górnego C czwartym palcem. I w drugą stronę. Czwarty, trzeci, pierwszy, trzeci, pierwszy, trzeci, pierwszy. Przechodzimy do ćwiczenia numer dwa. Pamiętaj, aby grać powoli. Za każdym razem będziemy zaczynać od dźwięku C i iść o jeden krok na skali dalej. Zobacz, o co mi chodzi. C, C, S, C, S, F, no i oczywiście tak dalej, aż nie dojdziemy do górnego C. Zwracamy uwagę na prawidłowe palcowanie. I teraz w drugą stronę. Dwa ćwiczenia za nami, czas na trzecie z powtarzaniem dźwięków. Każdy ze składników skali wcisnę dwukrotnie. C, S i tak dalej.
W drugą stronę. Pamiętaj, żeby ręka była luźna i zaokrąglona. Ok, mam nadzieję, że skala bluesowa powoli zaczyna siedzieć w Twoich palcach. Skoro mamy skalę do improwizacji, potrzebujemy ją na czymś oprzeć. Poznajmy trzy niezbędne do tego dwudźwięki. Pierwszy C G, potem F C i na końcu G D. Chciałbym, żebyś za chwilę zastopował filmik i z liczeniem do czterech kilkukrotnie przegrał dwudźwięki w takiej oto kolejności. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeśli wszystko idzie gładko, przejdźmy do głównego dania w lewej ręce, czyli bluesowego dwunastotaktu. Znane nam już dwudźwięki układają się w taki schemat. Gram cztery razy C, przechodzę na F, powtarzam, wracam na C, powtarzam, teraz skaczemy na G, F, C i na końcu G. Ten schemat można zapętlać dowolną ilość razy. Niektóre utwory bluesowe zapętlają ten dwunastotakt nawet dwadzieścia razy. No dobrze, jeśli prawa i lewa osobno została przyswojona, czas na łączenie. W prawej ręce gramy skalę od C do C, w górę i w dół, cały czas bez przerwy. Podczas gdy lewa ręka będzie grała dwunastotakt. Pamiętaj, że na jeden dwudźwięk w lewej prawa gra cztery nuty. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Idę na F. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Wracamy na C. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Teraz G. Raz, dwa, trzy, cztery. F. Raz, dwa, trzy, cztery. C. Raz, dwa, trzy, cztery. I na koniec G. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff, to już mogło stanowić wyzwanie. Jeśli nie czujesz się jeszcze swobodnie, polecam zrobić małą przerwę, zastopować wideo i spróbować kilka razy samodzielnie. A jeśli jesteś już na siłach, idziemy dalej. Czas na pierwszą próbę improwizacji. W lewej będziemy grać na razie tylko dwudźwięk od C, w prawej Pełna skala. Na razie przyjmę założenie, że w pierwszej próbie skorzystam z samych ćwierćnut w prawej ręce. Próbujemy. Ok, utrudnijmy rytm. Prawa teraz może używać ćwierćnut, półnut i całych nut. No dobra, czas zaszaleć. Dajemy sobie pełną swobodę rytmiczną. W razie czego ten krok możesz na razie spokojnie pominąć. Gorąco zachęcam do eksperymentów w różnych konfiguracjach. Na przykład dwudźwięk od F plus pełna skala w prawej. Jeśli podczas prób na jednym akordzie poczujesz się swobodniej, możesz powoli przechodzić do improwizacji na pełnym dwunastotakcie. Nie przejmuj się pomyłkami i błędami. Przy pierwszych próbach polecam korzystać z mniejszej ilości dźwięków w prawej. Z czasem spokojnie rozszerzaj skalę do pełnej oktawy, a nawet wychodź poza nią. Na przykład.
No i na dzisiaj to by było wszystko. Nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A jeśli chcesz rozpocząć swoją przygodę z instrumentem, zapraszam Cię do pobrania mojego darmowego ebooka z pięcioma utworami, które zagrasz bez znajomości nut. Link na dole w opisie odcinka. Dzięki za wspólnie spędzony czas i widzimy się wkrótce.